Nie wiem, jak zacząć kolejną nutę, więc zacznę, że nie jestem dużym butem. Kiedyś na boisku biegałem jak Rooney, ty dla porównania za śmietnikiem sobie walisz wódę, a przezwisko twoje to jest Ruten. Ja do restauracji sobie idę z stówką, a nie z chudem. Zamawiam czystego steka, a dla niej sałatkę, bo nie jestem Robin Hoodem. Staram się żyć po swojemu, bo inaczej nie umiem. By zarobić na to, kiedyś przerzucałem worki jutowe. Ciągle jak w jujutsu wymyślam sobie techniki rymów nowe. Ziomek, proszę, nie wal tyle prochu. Matka krzyczy: ile jeszcze możesz? Jak w Naruto strzelam rymem, jak strzałą Indry, to jest całkiem mocne. Także rozdzielam morze na dwie części, tak jak Mojżesz. Kiedyś mi mówili, że jak będę robił tak dalej, to chojknę, bo robiłem taki zapas alko, jakbym szykował się na wolne. Nawijam sobie, co ślina na język przyniesie, to jest takie proste jak zrobić sobie grzankę z tostem. Ja, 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 ja. Miłość do rapu wdrożyłem sobie sam, a nie ojciec, bo jego styl był klasik, tak jak Janusz nad morzem, czyli reklamówka z Biedry, skiety klapki, a nie Balenciaga, Praga, Dolce. Jadę sobie do Włoch lub gdzie indziej, oby za granicę, bo podróże kształcą i są modne. Wydaję sobie funty, jeny, euro, dolce. Nie chcę być taki jak wy, cały czas na kwadracie z własną banią, ciągle na pompie.
Ciągle na pompie, to z biedy. Skiety klapki. Mini Balenciaga, Praga, Dolce.
Jadę sobie do Włoch lub gdzie indziej, oby za granicę, bo podróże kształcą i są modne. Wydaję sobie funty, jeny, euro, dolce. Nie chcę być taki jak wy, cały czas na kwadracie z własną banią, ciągle na bombie.